Mixed Martial Arts, czyli MMA, to dyscyplina sportowa polegająca na walce wręcz, w której zawodnicy mogą korzystać z niemal nieograniczonych technik stosowanych we wszystkich sportach i sztukach walki. To oczywiście wiedzą wszyscy, gdzie jednak upatrywać początków tego niezwykle widowiskowego sportu? Starożytne Igrzyska Olimpijskie kojarzą się nam z początkami lekkoatletyki czy z zapasami. Program igrzysk obejmował również dyscyplinę, którą szczególnie upodobała sobie ówczesna widownia. Pankration, bo o nim mowa, był połączeniem zapasów i boksu oraz wszystkiego, co tylko pojawiło się w głowach zawodników. Pojedynki toczone na zasadach wolnej amerykanki rozgrywane były do momentu poddania przeciwnika. Pankration pozostaje najstarszym udokumentowanym, lecz bardzo odległym krewnym dzisiejszego MMA. Metody walki wręcz, zaszczepione w Indiach przez wojska Aleksandra Wielkiego w IV wieku przed naszą erą, przeniesione później do Azji, były podłożem do powstania wielu stylów walki. I tak pod koniec XIX wieku do Europy zaczęły napływać kształtujące się przez setki lat formuły, jak na przykład judo. Wówczas zaczęto łączyć popularny w Europie boks z nowymi azjatyckimi stylami. W taki sposób w roku 1899 Anglik Edward Barton Wright utworzył Bartitsu, popularny wśród brytyjskich dżentelmenów styl samoobrony łączący techniki jiu-jitsu, judo, boksu oraz savate. Nawet fikcyjny Sherlock Holmes wytrenowany był właśnie w Bartitsu. Jednak za iskierkę w procesie formowania współczesnego MMA uznaje się lata 30. ubiegłego wieku i powstałą wtedy w Brazylii formułę Vale Tudo, co w wolnym tłumaczeniu oznacza można wszystko. Twórcami i późniejszymi dominatorami w tej formule byli bracia Gracie, trenowani przez japońskiego mistrza jiu-jitsu Mitsuo Maedę. Wyzywając do pojedynków, a następnie pokonując kolejnych mistrzów boksu, capoeiry, judo czy karate, udowadniali wyższość swoich wszechstronnych umiejętności walki wręcz. Okrojona z zasad formuła skupiała wokół walk tysiące kibiców. Z czasem bracia Gracie zmodyfikowali japońskie jiu-jitsu, dając początek brazylijskiej odmianie tego stylu, będącą dzisiaj jedną z najcenniejszych umiejętności w MMA. W tym samym czasie w Japonii dużą popularnością cieszyły się udawane zapasy zwane puroresu. I choć ciężko sobie to wyobrazić, to właśnie umawiane walki dały w kraju kwitnącej wiśni początek pojedynkom rozgrywanym na wielu płaszczyznach. Tak w roku 1985 powstała organizacja Shooto, której zasady dopuszczały walki zawodników wywodzących się z różnych stylów, zabraniając jedynie ciosów w parterze. Natomiast organizacja Fighting Network Rings jako pierwsza w Japonii stworzyła możliwość walk na zasadach MMA, będąc jednocześnie polem startowym dla wielu późniejszych mistrzów jak Fedora Jemielianienki czy Antonio Rodrigo Nogueiry. Równolegle w Stanach Zjednoczonych potomkowie legendarnego rodu Gracie rozsławiali brazylijskie jiu-jitsu. Zauważając potencjał tej dyscypliny w roku 1993 Rorion Gracie wraz z Artem Daviem i Bobem Meyrowitzem utworzyli organizację Ultimate Fighting Championship, czyli UFC.
Zwycięzcą pierwszego turnieju został młodszy brat Roriona Royce, który wygrywał również trzecią i czwartą odsłonę amerykańskiej gali. Od pierwszej edycji pojedynki odbywały się w ośmiokątnym oktagonie odzwierciedlającym walkę w klatce. Początkowo w kwestii zasad, a raczej ich braku, zawody były bardzo zbliżone do brazylijskiego Vale Tudo. Powstała w 1997 roku japońska federacja Pride, stawiając na pojedynki w ringu, szybko zdystansowała UFC pod względem budżetu, oprawy, a przede wszystkim zawodników, którzy w niej występowali, skupiając najlepszych wojowników świata. To właśnie podczas jednej z gal Pride odbyła się najdłuższa w historii trwająca 90 minut walka MMA pomiędzy Kazushim Sakurabą i Royce'em Gracie. Dziś świat MMA wygląda już zupełnie inaczej. Legendarna japońska federacja od momentu rozwiązania kontraktu telewizyjnego w 2007 roku przestała istnieć, oddając tym samym przewodnictwo amerykańskiej UFC, wyznaczającej dziś trendy organizacyjne i sportowe innym federacjom. Wizerunek MMA, choćby w stosunku do roku 1993, zmienił się dość istotnie. Cała formuła ukierunkowana została przede wszystkim na usportowienie dyscypliny, a elementy show ograniczają się wyłącznie do oprawy audiowizualnej. Reguły walk w dużym stopniu skonstruowane są dziś w trosce o zdrowie zawodników, dzięki czemu MMA nie jest już tak niebezpieczne. Mimo to wciąż jest to brutalny sport, a ze swoim prapradziadkiem antycznym Panktarionem ma jeszcze jedną ważną wspólną cechę: nieustającą ogromną popularność wśród publiczności. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj mój kanał, a już wkrótce historię powstawania innych dyscyplin sportowych. Cześć!